Cześć, dzień dobry, Agnieszka Kozak.
I Joanna Berendt.
Chciałybyśmy dzisiaj porozmawiać o tym, że bardzo wielu rodziców ma tak, że w wieku nastoletnim jest wyjątkowo trudno z dzieckiem. Jest to burzliwy okres, niektórzy mówią, że mają dość, niektórzy nawet mówią, że mieliby ochotę utłuc albo schować do szafy i naszym zdaniem jest to dość normalne, tudzież naturalne, natomiast wielu rodziców nie szuka pomocy w tym czasie, bo się po prostu wstydzi.
Mhm. Kiedy jest trudno w relacji z nastolatkiem, wchodzimy w taki pomysł, że albo my coś zrobiliśmy coś źle jako rodzice, albo naszym rodzi- na, naszemu nastolatkowi on jest jakoś wyjątkowo niedobry, zły, a ja bym w ogóle chciała odejść od takiej narracji oceniania albo siebie, albo nastolatka, tylko przyjrzeć się, co tam się dzieje i faktycznie sięgnąć po wsparcie.
Tak, i to, co jest ważne, to to, że mm, kiedy dziecko jest małe i na przykład nie śpi, ząbkuje, mm, marudzi, to nam jest łatwo powiedzieć, to jest naturalny etap rozwoju. No, małe dzieci tak mają, w związku z tym ja jako rodzic po prostu zaczekam, aż to e, minie, ale też wtedy, kiedy jest bardzo trudno, to mamy różnego rodzaju wsparcie dla rodziców z małymi dziećmi.
Tak, mamy chodzą do klubów mam, spotykają się, sięgają po specjalistów, bo to jest normalne, że przy małych dzieciach warto się rozwijać, szukać odpowiedzi w sobie, ale też u specjalistów. I ja bym chciała tutaj zachęcić naszych słuchaczy, żeby to samo robić w relacji z nastolatkami. Oczywiście to jest taki moment, w którym my to nazwałyśmy sobie takie sprawdzam, dochodzi do tego momentu sprawdzam. Jeśli wcześniej w relacji z dziećmi nadużywaliśmy jakoś naszej władzy, mówiliśmy zrób to, bo ja tak mówię, i bo, bo, bo sięgaliśmy po tą władzę, oczywiście, że ją mamy, tylko pytanie, czy chcemy na niej budować relacje. I jeśli sięgaliśmy po tą władzę, to w momencie, kiedy ten młody człowiek nagle staje się prawie dorosły, też ma dostęp do pewnej władzy, takiej samostanowienie ma większe i może mówić, a ja tego nie zrobię, co mi zrobisz. Albo wyjdzie, trzaśnie drzwiami, drzwiami, nie będzie odbierał tele, telefonu. Więc oczywiście, jeśli tam było, nie było relacja, była jakaś takie władza i rozkazywanie, to w tym momencie nastoletnim te wszystkie, powiedzmy, niedociągnięcia wychodzą, ale to nie jest powód do wstydu, to jest po-, powód do tego, żeby szukać odpowiedzi, zaopiekować się sobą i zaopiekować się tym młodym człowiekiem.
Ja bym jeszcze dodała, że z jednej strony nie jest to powód do wstydu, ale nie jest to też powód do szukania winnych albo do mówienia nic się nie da z tym zrobić, ponieważ to, z czym my się spotykamy podczas warsztatów, które prowadzimy, to to, że rodzice przychodzą i mówią o rany, jakie to niezwykłe, że słyszę, że można jakoś zadbać o tę relację, inaczej ją budować, ponieważ większość osób mówi, to jest taki wiek, nic się z tym nie da zrobić, musisz wytrzymać, skończy dwadzieścia jeden lat, samo mu przejdzie. I to, co chciałabym podkreślić, to to, że my nie musimy niczego wytrzymywać, tak? My nie musimy tego okresu traktować jako okresu do przetrwania, tylko możemy właśnie o tym A. rozmawiać, B. szukać pomocy, C. Dostarczać sobie narzędzi do tego albo rozwijać się jako rodzic, żeby ta relacja jednak była lepsza.
No właśnie, bo to tutaj dla mnie jest kluczowe, jeśli my tylko potraktujemy to jako okres do przetrwania, to pytanie, jak my skończymy, w jakim stanie emocjonalnym obie strony skończą. Dla mnie to jest czas na budowanie relacji. Jeśli wcześniej nie wiedziałem, jak budować relacje, bo byłem przestraszony, zmęczony, na innym etapie życia, jak dziecko było małe, to tym bardziej teraz potrzebuję sięgnąć po narzędzia dogadywania się, po ciepło, bezwarunkową akceptację, po opiekowanie się sobą, żeby móc się zaopiekować tym człowiekiem i tak dalej, żeby zbudować tą relację, no bo jak my skończymy, on będzie miał dwadzieścia jeden lat, wyprowadzi się i co, nie będzie do, będzie do mnie dzwonił tylko na święta, albo tam kiedy wypada. Ja tak nie chcę, ja chcę być w bliskim kontakcie z moim y, dzieckiem. I jeszcze jeden tutaj fragment mi się pojawił w głowie, jak mówiłaś, że okej, my jako rodzice potrzebujemy wsparcia, wsparcia potrzebują też nasze dzieci nastoletnie.
Tak.
One prawdopodobnie nie tak chętnie pójdą do psychologa na warsztaty dla nastolatków, to się zdarza, ale to nie jest takie naturalne w tym wieku, to tym bardziej my się potrzebujemy sobą zaopiekować, żeby móc je wesprzeć, bo to jest trudny dla nich też czas. To dorastanie, zmiany w mózgu, wszystkie przemiany, które przechodzą, szukanie tożsamości, o czym piszemy w książce, to jest też dla nich wyzwanie.
Tak. I tutaj to, co jest ważne, to to, że my jako rodzice potrzebujemy zbudować siebie, ponieważ nasze dzieci w tym okresie, w którym jest im naprawdę szalenie trudno, tak jak mówiłaś, zmiany w mózgu, hormonalne rzeczy, presja rówieśników, która jest teraz trudna, teraz szczególnie na przykład w okresie pandemii, brak relacji, one potrzebują nas jako stabilnych, przewidywalnych, no powiedziałabym pewnych siebie i z dużym zaufaniem do siebie rodziców, którzy patrząc na to, co się dzieje, mówią, a to jest taki czas, że tobie jest trudno, w związku z tym ja poszukam możliwości, jak ja mogę tobie i sobie pomóc, żeby nam było łatwiej. Ja chcę to podkreślić, że no mimo wszystko, mimo że to jest nastolatek, to odpowiedzialność za relację jest po stronie dorosłego, bo to ja jestem dorosły w tej relacji, a moje dziecko dorasta w tej relacji i my możemy oboje się w tej relacji oczywiście rozwijać. Gdzie możemy szukać pomocy?
I
Jakiej możemy szukać?
No prze, prze, przeróżne, bym powiedziała, warsztaty, nasza książka, czy inne książki, które byśmy polecali, Daniela Siegela, czy no, no tutaj nie chcę zabierać czasu wymieniając, pewnie piszemy to w różnych artykułach, grupy wsparcia dla rodziców nastolatków. Natomiast główny kierunek to jest to, żeby poczuć, że ja nie jestem sama, że to nie, nie ja coś skiepściłam, tylko że po prostu to jest jakoś, bym powiedziała, normalne i być, i mieć towarzystwo, wsparcie, jakieś takie poczucie wspólnoty w tych, w tych moich wyzwaniach rodzicielskich, bo im bardziej, to co ty powiedziałaś, im bardziej ja będę zaopiekowana, tym będę miała więcej zasobów, żeby przysiąść i nie oceniać, tylko właśnie pobyć i po-, zaoferować empatię, przestrzeń do, do rozmowy, mimo że będzie burzliwie. Tak, bo tak, nastolatek może trzaskać drzwiami, może powiedzieć wyjdź, nie chcę gadać, ale to wcale nie znaczy, że nie chce gadać. Może nie, nie w tym momencie, ale na pewno potrzebuje nas na swojej orbicie jako takiego stabilizatora i, i kogoś, kto jest po jego stronie w tym burzliwym świecie.
Tak, ja bym jeszcze dodała wątek wstydu, że możemy zacząć od tego, żeby głośno sobie samemu powiedzieć, nie daję rady. Jest mi trudno po prostu i to, co obserwujemy na warsztatach, to to, że jak pierwsza osoba powie, sorry, jest mi trudno, nie daję rady, nie byłam na to przygotowana, wiedziałam, że będzie trudno, ale nie, że aż tak, to reszta mówi, uf, ty też tak masz, o matko, super. Ja tylko chcę podkreślić, że my żyjemy w świecie, w którym my cały czas udajemy, niestety, dzielnych, radzących sobie na zewnątrz, a w domu jesteśmy często bezradni i bezsilni. A teraz chodzi o to, żeby sobie powiedzieć, tak, jestem bezsilny, w związku z tym poszukam tej siły w grupie innych rodziców, że my możemy razem się nauczyć, my się możemy wymienić różnymi działaniami, ale że to jest szalenie wspierające zobaczyć, że my razem mamy trudno i że my razem e, możemy to zmienić.
Mhm. Czyli to nie jest to, że ja sobie nie radzę, jestem kiepskim rodzicem i tak dalej, tylko to jest to, że ja właśnie jestem świadomym, ja szukam dla siebie i dla mojego dziecka. Dla mnie to jest piękny dar dla relacji, jak ja się opiekuję sobą, a czasem samemu mi nie wystarczy energii, pomysłów, narzędzi, doświadczenia, więc sięgam po specjalistów czy po grupy wsparcia, czy inne formy, to de facto opiekuję się swoim dzieckiem i tym nastoletnim i relacją.
Tak, i zamiast, kiedy w relacji z nastolatkiem jest trudno, dzwonić i mówić, dajcie mi psychologa, do którego ja wyślę swoje dziecko, e, mogę zacząć od tego, że ja zacznę pracę nad sobą i zobaczę, jaka będzie zmiana, kiedy ja zmienię się w tej relacji, albo kiedy ja zacznę coś inaczej, albo może kiedy ja będę silniejsza i może mojego dziecka nie trzeba będzie wysyłać do psychologa. Nie mówię, że zawsze, ale warto zobaczyć, że zmianę najlepiej zaczynać od siebie. Dzięki, Asia.
Dzięki.